Robiliśmy pomiary i może być coś takiego u pani na osiedlu, tak zwana osobnicza rezystancja.
Wstawaj, nie, nie udawaj.
Tak, dzisiaj z nami Eryk.
Kogo wkręcamy?
Wkręcamy moją kuzynkę Ale.
Ale co u Ali słychać?
Okazało się, że jej cały czas światło na klatce schodowej świeci. No i dzisiaj właśnie do
Najgorzej.
Dobrze.
spółdzielni.
Słucham.
Dzień dobry pani, Spółdzielnia Mieszkaniowa. Dzwonię w sprawie zgłoszenia awarii.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Tu dobrze sobie zapisaliśmy blok 99, tak?
Tak, dzień dobry. Tak, dokładnie.
Dobrze, jest pani pod adresem?
Nie, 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 ja jestem w pracy. Ja po prostu już od wczoraj widziałam, że się świeci, ale mówię tak, zobaczymy, czy, wie, bo może mi się wydaje, ale w nocy się świeciło i wychodzę rano, patrzę, znowu się świeci.
No, wiadomo.
Mówię, kurczę, no czyli jednak.
Wie pani co, bo my żeśmy robili pomiary.
No.
Robiliśmy pomiary i może być coś takiego u pani na osiedlu, tak zwana osobnicza rezystancja.
Aha.
Chodzi, proszę pani, o to, że niektórzy lokatorzy, proszę pani, mogą wytwarzać pewien rodzaj fali, która z kolei powoduje, że te włączniki starego typu,
No. No. Mhm.
one przechodzą z funkcji wyłącz na włącz.
Aha.
Bez wiedzy lokatora.
Rozumiem.
Ma pani koło siebie jakieś urządzenie elektryczne?
Nie, niestety nie.
No cokolwiek na prąd.
No <laughs> nie mam, bo ja jestem w takich piwnicach teraz, więc nawet nie mam ten. Jedynie, że mam taki łącznik światła.
Włącznik! O właśnie! Najlepiej, wie pani, włącznik światła, o to nam chodzi.
No. No.
Jest pani teraz z telefonem przy uchu, tak?
No.
Dobrze.
Tak.
Telefon ile ma baterii?
95%.
Najgorzej, najgorzej. To proszę dać mi na głośno mówiący w takim razie. Dobrze, da mi pani na głośno mówiący.
Tak.
Dobrze. Światło jest włączone teraz w pomieszczeniu.
Tak.
Tak, dobrze. To proszę zgasić.
Tak.
I jak pani się przybliża,
Tak.
proszę tam koleżanki uspokoić, żeby się nie denerwowały, że zaraz się włączy.
Ja tu jestem sama, one są w innym pomieszczeniu.
A, to strasznie głośne koleżanki ma pani w pracy. Przepraszam, bo tak słyszałem coś.
No co zrobić?
Rozumiem. I pani się przybliża teraz do włącznika.
Tak.
I czy światło się zapaliło?
No jakoś dziwnym trafem nie.
Czyli to jednak nie pani. Osobnicza rezystancja zbadana na specjalne życzenie wszystkich słuchaczy Radia RMF Maxxx.
A przede wszystkim Eryka, no.
Cześć, Ala.
No hej.
No, żebyś pozbyła się tego problemu na klatce schodowej. Wszystkiego dobrego.
I wyłącz osobistą rezystancję, Ala, po prostu, no.
Tak. Ja coś czułam, ale mówię, dobra.
Alusia, na wszelki wypadek uważaj, jak się będziesz zbliżać do lodówki.
Okej.
Bo tam też cały czas zapalone, kurde, w środku, no.
Żeby ci się zapasy nie rozmroziły. Dobre?
Wstawaj, nie udawaj.
Maciek Rock i Irek Jakubek.